Cześć, witam się z Wami w kolejnym odcinku Życia Rainbow i tutaj, jak widzicie, poznajemy jakiegoś nowego
Ah, <laughs> Benaya. Glolargastumsa, Yef? Anamip Bushar
pana, którego randomowo spotkaliśmy na ulicy.
Glaffy. Karenzi.
Rainbow jeszcze z kubkiem kawy wyszła i postanowiła sobie tutaj kogoś poznać, więc
Ma. Yamba.
Udrip sustain, huh?
jakiś Anastazy Wiaderko chyba to jest, czy
Simbeb Kriko.
Marobi.
nie wiem, czy dobrze doczytałam, jak on się
Shinabu.
Ha!
nazywa.
Hinbe Yishla?
Hmm.
Tak, no i sobie z nim trochę pogadamy, żebyśmy nie byli skazani cały czas tylko na Dwayna, ale żebyśmy mogli sobie też z innymi tutaj pisać i dzwonić
Ah, Impepta. Bastor? <laughs>
Oopsped.
i zapraszać, więc poznajemy sobie kolejnych nowych
Finerba. Baga.
Onesta.
simów. No i w
Tambo.
Husta.
dzisiejszym odcinku też poza takimi jak zwykle czynnościami wprowadzimy pierwszą
E Beefde. Ibarra Fashona. E boy Yaka. Yabasankaro. Fune Spino.
osobę wynajmującą nasz domek, który zostanie już później do końca umeblowany i
Wardaziba. Fune Storm. Maybu. Abini. Naborf. Naborfadanka.
Tibabamel.
Unsta.
wszystko będzie
Turip.
Honil.
wyposażone i zaczniemy w końcu taką właściwą rozgrywkę, że tak powiem.
Ah. Fumu. Espaspone. Jezanina.
Shebib
No a na razie tutaj
Huh?
Doroy.
jeszcze sobie niech trochę pogada z tym
Parsife?
Mm-hmm.
Ah, Cubepta.
Anastazym.
Udrip sustain, huh?
No i będzie trzeba powoli wracać do domu, bo
Neebs.
Marobi.
ona chyba w niedzielę też pracuje od rana, więc
Soy. Cebu.
Noi.
trzeba będzie się niedługo zbierać, zwłaszcza że ona jest już śpiąca, chociaż trochę tej kawy wypiła, to trochę ta energia jej podskoczyła, ale może niech pójdzie już sobie spać. Tak, on już musi iść, bardzo dobrze i niech ona wraca tutaj do domu i pójdzie sobie spać, żeby ta energia jej się trochę poprawiła. I przyspieszymy trochę do rana. No i niestety miała jakiś koszmar, więc się wybudziła.
Yanaza. But no
No to pójdziemy do łazienki, bo już nie jest na tyle śpiąca, żeby iść dalej spać. Ona ma w ogóle jakąś taką cechę randomową, którą jej nadałam, ale nie wiem jaką, bo nie sprawdzałam w sumie tego, że jest bardzo takim strachliwym simem, bo ona się bardzo często czegoś boi, jeśli to zauważyliście, i się wybudza. No i boi się czegoś, a tutaj umówmy się, no nie ma poza burzą i to też nie często w sumie, chociaż teraz jak jest jesień, to tutaj w tej miejscowości po prostu dużo pada, ale generalnie to widzę, że często ma takie właśnie reakcje, że się czegoś boi. No a w teorii nie ma czego, więc widać taką cechę, jakąś jej randomowo tam przypasowałam.
No i na razie niech sobie wypije kawę, od razu posprząta, żeby się tutaj nic nie zepsuło. I co tu może porobić? Może niech wróci do tego pisania. Znaczy, no niech zacznie pisać książkę jakąś kolejną, żeby zaczęła zarabiać. Zmienia nam się pora roku. W sumie nie wiem, dlaczego myślałam wcześniej, że jest jesień, bo tak padało, a to jednak teraz jest dopiero jesień. No ale jesienią to na pewno będzie sporo tego deszczu. Dobra, za godzinę Rainbow zaczyna pracę, więc już nam niewiele zostało, niewiele tutaj zdążymy zrobić. Pewnie tylko tam coś dopiszę i w sumie można już ją tam do tej pracy posłać. No i mamy powrót z pracy, 160 simlonów. Chyba jej zrobimy taką małą pożyczkę, żeby zdążyła wykończyć ten domek drugi. Albo coś posprzedajemy po prostu stąd. I niech zaraz jeszcze porobi to pływanie, bo brakuje nam jednego punktu do tego, żeby dostała awans, bo musi mieć chyba tam czwarty poziom tej sprawności fizycznej, więc zaraz niech sobie zrobi ten czwarty poziom. No jeszcze raz już dosłownie niewiele brakuje i zaraz już będzie miała. Na samej prostej się poddała i wyszła z wody, a to już dosłownie tylko parę ruchów i powinno... O, i mamy czwarty poziom sprawności fizycznej. I tym samym niech idzie spać i powinna mieć następnym razem awans. Tutaj już przeskakujemy trochę w przód. Zobaczcie, jest już umeblowany domek. No i mamy tą simkę, którą bym Wam chciała pokazać, która będzie wynajmowała ten domek mały. Nazwałam ją Tio Song. Ona jest ogólnie... Ja jej w całości nie zrobiłam, w sensie ona się wygenerowała sama, ja tam parę rzeczy u niej zmieniłam. Nadałam jej imię i nazwisko, ale tam za bardzo przy niej nie kombinowałam. W sumie doszłam do wniosku, że ci, co będą tutaj lokatorami takimi tymczasowymi, to mogą być losowo wygenerowani simowie. Teraz Wam pokażę, jak wygląda ten domek w środku.
A tu za blisko trochę, chwilę, zaraz to jakoś ogarniemy, żeby o. No i tutaj mamy tak, kanapę, telewizor jakiś, takie bardziej budżetowe wyposażenie, że tak powiem, łóżko jakieś też nie najdroższe, taki widok z okien, no jak widzicie tam dach, znaczy ogólnie jest dach, ale opuściłam tutaj ściany, więc nie widać. No i taka najprostsza toaleta, tak jak ją wcześniej budowałam, no i tak to wygląda. Jeśli chodzi o jedzenie, to na razie będzie musiała przechodzić na jedzenie do tego głównego domu Rainbow, bo no w sumie nie pomyślałam tutaj o tym jeszcze, o żadnej stołówce czy coś, bo w sumie no to też nie jest dobry pomysł, żeby to u niej ciągle jeść, no ale na razie, ponieważ są to początki, to niech tak zostanie i ona już w sumie na początek mogłaby podać jakiś obiad, na przykład makaron z serem. Dobra, na razie nie mamy czasu na tego Anastazego. A, jeszcze łóżko jej tutaj zmieniłam, jak widzicie, takie podwójne dałam. No i będziemy robili coś do jedzenia, a Tio będzie na razie oglądała sobie tutaj telewizor. No i zobaczycie, co to za historie z tą postacią będą, bo z każdą kolejną osobą, która będzie tutaj wynajmowała sobie ten domek, będą jakieś różne historie. Każda będzie inna, więc tutaj się też nie przywiązujcie za bardzo do tej Tio, bo ona nie jest na długo, tylko na jakiś czas oni tutaj przyjeżdżają. No i dobra, niech lubi to gotowanie, bo będzie musiała gotować tym swoim gościom dosyć często. Przełóżmy to od razu na stół, żeby oni sobie sami tutaj brali. Zmieniłam właśnie stół, bo kiedyś był taki mały stolik tutaj w kuchni, ale przełożyłam tutaj do tego pokoju większego, no żeby to jakiś tam miało sens, jak oni przychodzą tutaj sobie zjeść. Więc teraz mają okazję sobie porozmawiać pierwszy raz. Jest trochę niezręcznie.
Mambra.
Rainbow ma w ogóle minę, jakby się miała zaraz popłakać.
Correct.
Jest niby zmęczona, ale w ogóle nie wiem, o co chodzi.
Abzuni. Abshali.
Dlaczego aż jest taka smutna.
Benaru. Bluff Rabla.
No i takie będą różne się tutaj historie działy. No i ogólnie zostawiła ją samą przy stole. A w sumie niech ona posprząta po sobie, bo w teorii to nie musi, bo jest gościem, ale no niech posprząta, będzie tam trochę lżej. No i ponieważ tam Rainbow jej powiedziała, że może czuć się jak u siebie, to ona stwierdziła, że pójdzie i zrobi sobie kawę, czyli tam opróżni ten ekspres i zrobi sobie zaraz kawę, bo chce jej się trochę pić kawy, a tam właśnie nie za bardzo jest jeszcze miejsce w tym małym domku.
No i niech może się tutaj odpręży na tym leżaku. W sumie tych leżaków można by potem dokupić trochę więcej, no bo w sumie teraz i tych ręczników tak samo. No bo teraz jak są ci lokatorzy, no to dobrze by było właśnie, żeby było tego więcej. Proszę, jak sobie tutaj chilluję z kubkiem kawy. Tutaj w ogóle śmieszny strój jej się wygenerował. Ja jej zmieniłam górę, co prawda, bo taka trochę była kiepska, ale już całej reszty ubrań nie zmieniałam jej, więc będzie pewnie zabawnie, jak będzie wchodziła do wody albo szła spać, bo kompletnie nie zmieniałam jej ubrań. Więc no zobaczymy. Dobra, na razie ona sobie tutaj chilluje na leżaku. Ta Rainbow jeszcze śpi. No i potem zobaczycie, co to jest za postać i co tutaj się będzie ciekawego działo. Na razie jest tutaj taka tajemnicza, jest ubrana tak całkiem elegancko, przyjechała z pierwszym gościem. No i w sumie nie wiadomo, zaoferowała sporo pieniędzy, stąd w naszym budżecie rodzinnym, jak widzicie, jest trochę lepiej. No jeszcze nie tak idealnie, ale lepiej, bo skoczyliśmy ostatnio chyba na jakichś 48 simoleonach, a teraz już jest 397, bo nawet 400 przez chwilę. A może niech ona sobie tutaj popływa, co prawda zaczął padać deszcz, ale ona stwierdziła, że nie po to przyjechała tutaj nad jakieś morze, żeby... Oho, już widzę, ciekawy ma strój kąpielowy bardzo, bo tak jak mówię, w ogóle jej tam nie zmieniałam, jak ją wzięłam do tego Create a Sim, więc już widzę, że jest to. Dopiero brodziła, już ma sprawność fizyczną. No, więc może być ciekawie, z piżamą tak samo, no ale dobra, no niech to tak na razie zostanie. I zobaczymy, co tutaj się dalej będzie działo. Tak, więc ona sobie tutaj popływa. Sobie potem mogłaby się umyć i iść po prostu spać. A Rainbow niedługo będzie mogła wstać, tutaj sprzątnie, jakieś jedzenie zrobi. Weź się tutaj może poogarniaj, umyj się i weź tam z tego stołu trzeba będzie sprzątnąć i zrobić jakieś nowe jedzenie.
Chociaż w teorii ten makaron z serem się jeszcze tutaj widzę, że nie zepsuł. Więc niech się jeszcze postoi, to sobie wypij kawkę. Jest git, dobra. No pewnie się zaraz zepsuje, ale w sumie jest 23, to ty jeszcze śniadania nie zrobisz, to niech to tak na razie zostanie. No ale też nie chce ci się spać, więc może zróbmy tak. No może sobie pochilluj na tym ręczniku, tam co z tego, że jest 23, prawie 24, ale nie, kurczę, nie, bez sensu, bo pada, no to nie, to niech ona tutaj jednak nie leży na tym ręczniku i niech pójdzie sobie kontynuować to pisanie. Ona przez to, że tyle pisze, to mi się myli, kiedy ona zaczyna pisać nową książkę, a kiedy jeszcze nie skończyła i kontynuuje pisanie czegoś tam. Dobra, co tam u tamtej, tamta se śpi. No i dobra, zaraz będziemy robić jakąś pierwszą dziwną akcję może. Tio niech wstanie, bo już się wyspa... O Jezu, ona ma piżamę, no po prostu. Dobra, weź ty się, dziewczyno, tutaj przebierz. Co ona za jakieś dziwne pozy robi, to ja nie wiem. Też randomowe cechy ma nadane, więc nie wiem, co ona tam będzie robiła. No i teraz... A, nie można nic w okno zrobić. Dobra, już tutaj ma jakieś dziwne pomysły. Drzwi to pewnie tylko zablokować można, dobra. No ale teraz ona będzie chciała iść do piwnicy, bo znalazła tutaj, że jest jakieś podziemne przejście, nieogrodzone kompletnie i postanowiła zejść na dół i zobaczyć, co tam się dzieje. No ale w piwnicy, jak wiecie, nie ma nic ciekawego poza starymi jakimiś pudłami, no ale ona postanowiła tu wejść. Więc ona sobie tutaj teraz będzie schodziła do piwnicy, mimo że nie ma tutaj żadnego upoważnienia do wchodzenia, bo to już dla gości nie jest. No a tutaj Rainbow pisze i widzi przez okno, co z tego, że ma ścianę przed sobą, ale przez okno widzi, że ktoś tam się skradał na zewnątrz, więc ona też wyjdzie na zewnątrz zobaczyć, co tu się stało. Widzi jakieś ślady, no ale nikogo nie ma. Rozgląda się w lewo, w prawo, nikogo nie ma. Dobra, wraca do domu z powrotem. No dobra, tego nie było w moim scenariuszu. Ta wychodzi tutaj nago i się myje w deszczu. Tego w sumie się nie spodziewałam. <laughs> No ale w każdym razie wyszła i się jakaś dziwna akcja tutaj dzieje. Dobra, weź ty może tak, weź się zdrzemnij na tej kanapie, bo zrobiło się dziwnie. A ty tam dalej to kontynuuj sobie to pisanie. Dobra, no i ona poszła tam po coś. A, już dobra, można sprzątnąć, bo śmierdzi. Ona po coś tam poszła do tej piwnicy, nie wiadomo po co, no i zrobiło się tak trochę tajemniczo, nie wiadomo, co się tutaj dzieje. No, a ty będziesz mogła zaraz pewnie ugotować jakieś śniadanie, bo już jest druga, więc podejrzewam, że pewnie jakieś tam tosty czy coś to Już można o jajka na toście można zrobić, dobra. No i oczywiście Rainbow tam cały czas się zastanawia, czy ona to widziała, czy nie, bo były jakieś ślady. Ona się też trochę tak zafiksowała, bo pisała, była w trakcie pisania książki, więc też tam w swoim świecie, a tu jednocześnie wychodzi i widzi jakieś ślady. Wydawało się, że słyszy, że ktoś schodzi tam po tych schodach, bo te schody są też tam jakoś niezamknięte, nieogrodzone całkowicie. Ta śpi, bo emocje to były, że zeszła, a nie powinna i ona dobrze o tym wiedziała, więc teraz się cały czas zastanawia.
Benorkabi.
No ale robi też już śniadanie, bo chce ze wszystkim zdążyć. Co prawda dzisiaj nie idzie do pracy, bo ona pracuje chyba tylko czwartki, niedziela. No ale już sobie tutaj postanowiła przygotować to jedzenie. No i też już przeciągniemy na stół, żeby było od razu. Może jakiegoś SMS-a do Dwayna wyślemy. Nie będziemy dzwonić o tej godzinie, się narażać, że tam się będą czepiać, że co to za godzina i za wcześnie i tak dalej, więc na razie tylko SMS-a wyślemy. Dobra, Tio już wstała i przylazła tutaj zjeść. No, rozwalił nam się kran, więc trzeba go będzie niestety naprawić. Bo u Rainbow robimy tak, że ona sobie sama naprawia te rzeczy. Nie wymieniamy. Tio wzięła jedzenie i poszła sobie na ten nasz ganek. Nie wiem w sumie dlaczego, ale no dobra. I tutaj sobie postanowiła coś tam zjeść. Idzie do naszej Rainbow, coś tam podpytać. No ona w teorii miała nie wchodzić do tego domu naszego, bo to nie jest ten obszar, gdzie ona sobie ma spędzać ten czas.
Limbabe.
No ale jak już przyszła, no to okej.
Leap.
No i sobie niech tutaj... A nie, dobra, niech ona umyje ten zlew, bo jest brudny. <clears throat> No i sobie tutaj gadają. No i generalnie Rainbow też pójdzie jeść i nie chce co prawda straszyć tej swojej nowej lokatorki tymczasowej, mówić jej o tej akcji, którą słyszała, więc tak po prostu z nią porozmawia, próbuje ją trochę poznać, kim ona... Nie, no ale co ty robisz? No na sedesie zostawiasz tutaj talerz, weź to sprzątaj, no już bez przesady, no. Szanujmy się trochę, no już na toalecie zostawiać talerz. No i dobra, ona tam se siądzie, bo towarzystwo ma w sumie nisko, to pogada z nią. No i tam jakieś zasłyszane plotki, takie różne tam niech sobie pogadają. No i na razie nie będą rozmawiały o tej całej akcji, no bo Rainbow nie wie, kto to był, nie podejrzewa nikogo też, no bo dziwne, żeby podejrzewała, a też nie chce wystraszyć swojej nowej lokatorki, żeby nie pomyślała, że coś się tutaj niepokojącego dzieje w okolicy, dlatego po prostu tak sobie luźno rozmawiają.
Zamoin. Sarika Fasho. Purple.
Sibawum Florib. West Brainum.
No i Theo się zdrzemnie tutaj na leżaku, a Rainbow w sumie jakby pije sobie kawkę. No i zepsuła się kolejna rzecz, czyli mamy kolejną rzecz do naprawy. To jest jakiś w ogóle odcinek, w którym wszystko się psuje, wszystko trzeba naprawiać, więc niech ona się tutaj zajmie tym naprawianiem na razie. No i w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ciekawa jestem, czy Wam się podobało i czy podobał Wam się taki tutaj plot twist z tym wszystkim, że mamy już nową osobę. Zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!